Też z klasyki coś, pewnie może to znają panowie. No pan Gosek to zna na pewno, bo jest na pewno polonistą. To jest utwór, fragment utworu Kazimierza Przerwy Tetmajera.
Najgorszy jest wiatr. Mhm.
To taki dla wyjaśnienia poeta, znaczy wiem, że państwo wiedzą, ale...
Kazimierz, Przerwa?
Przerwa, tak, Tetmajer.
Tetmajer.
I teraz ja fragmencik przeczytam tylko. Iguanem wnet dostanie, kto nie z nami, mocium panie, bo jest jedna tylko cnota, byś był wasze patriota. Możesz kpem być i cymbałem, możesz dureń być siarczysty, były, byleś z mocą i zapałem kraj miłował macierzysty. Klasyk Kazimierz Przerwa Tetmajer. Dla, dla wyjaśnienia dodam jeszcze właśnie, że Przerwa to jest, to jest dwuczęściowe nazwisko, a nie, że ja zaznaczam, że tam jest przerwa między Kazimierz a Tetmajer. Żeby to panowie, zwłaszcza pan Gosek, żeby, żeby się zorientował.
No i przypomnijmy jeszcze za es em esem, że jednak najgorszy jest wiatr.
No wiatry tak, wiatry nie są.